Znasz to? Spotykasz kogoś i na pierwszy rzut oka jest to miłe spotkanie i nawet usłyszałeś komplement, ale był on jakiś taki niejednoznaczny. Czy kiedykolwiek odczuwałeś dyskomfort, gdy ktoś wydawał się chwalić twoje ubranie, figurę czy zasługi, ale jednocześnie podświadomie dawał do zrozumienia coś innego? A może masz też wrażenie, że ludzie zbyt mocno angażują się w dramaty swojego życia, kierując się zazdrością i nieczystymi intencjami? Albo że niektórzy ludzie zbyt mocno angażują się w roztkliwianiu się nad sobą, opowiadając dookoła tragedię swoich historii, zazdroszcząc innym lub żywiąc się kłamstwami. Czy kiedykolwiek czułeś się niekomfortowo, gdy ktoś udzielał ci dwuznacznych pochwał? Rozumiejąc te subtelne sygnały zazdrości i kłamstw, możesz zapanować nad swoimi relacjami i odsiać te, które już ci nie służą. Po pierwsze, mowa ciała. Ciało zdradza. Ciało mówi wiele więcej niż słowa, czasem więcej niż ich tysiąc. W świecie stoickim kładziemy duży nacisk na rozumienie sygnałów niewerbalnych jako kluczowego elementu naszej samoświadomości i umiejętności radzenia sobie z sytuacjami życiowymi. Mowa ciała jak mimika twarzy czy gesty, które może ujawnić ukryte emocje, nawet gdy słowa mówią coś zupełnie innego. Stoicy przypominają nam, że nie mamy kontroli nad zachowaniem innych, ale możemy kontrolować swoje reakcje i interpretacje sygnałów, które otrzymujemy. To umiejętność, która pomoże ci lepiej rozumieć ludzkie interakcje i budować bardziej autentyczne relacje, unikając pułapek, zazdrości i nieuczciwości. To podejście pomoże ci zwyciężyć emocje związane z manipulacją, a jednocześnie umożliwi budowanie głębszych relacji opartych na wzajemnym zrozumieniu i szacunku. Mową ciała ludzie przekazują nam niewerbalne wskazówki, próbując jednocześnie ukryć swoje emocje, które towarzyszą wypowiadanym słowom. Po drugie, umniejszanie sukcesów, mechanizm obronny zazdrości. Zazdrość to złożona emocja, która często prowadzi do destrukcyjnych zachowań. Jednym z nich jest umniejszanie sukcesów innych osób. Zamiast cieszyć się z twojego osiągnięcia, zazdrośnik będzie je bagatelizować, szukać w nim wad lub przypisywać je przypadkowi. Zazdrość często wynika z poczucia własnej niższości. Umniejszając twoje sukcesy, zazdrośnik próbuje podnieść swoją samoocenę i zniwelować dyskomfort związany z poczuciem braku. Sukces innej osoby może być postrzegany przez niego jako zagrożenie dla własnego ego. Umniejszanie twego sukcesu to mechanizm obronny, który ma na celu ochronę poczucia własnej wartości.
Jak reagować na umniejszanie sukcesów? Zachowaj dystans. Nie pozwól, aby negatywne komentarze zazdrośnika wpłynęły na twoje samopoczucie. Pamiętaj, że jego zachowanie wynika z jego własnych problemów, a nie z twoich wad. Skup się na własnych osiągnięciach. Nie trać energii na analizowanie motywacji zazdrośnika. Skup się na swoich celach i ciesz się z własnych sukcesów. Odetnij się od toksycznych relacji. Jeśli osoba, która umniejsza twoje sukcesy, jest ci bliska, spróbuj porozmawiać z nią o swoich uczuciach. Jeśli jednak jej zachowanie się nie zmienia, rozważ ograniczenie kontaktu. Po trzecie, plotki i obmowy. Toksyczna broń fałszywych ludzi. Plotki i obmowy to nie tylko niewinne pogaduszki. To potężne narzędzia, które fałszywi ludzie wykorzystują do manipulowania otoczeniem, niszczenia reputacji i budowania własnej pozycji. Rozprzestrzenianie plotek i obmawianie za plecami to oznaka braku szacunku, empatii i uczciwości. Dlaczego fałszywi ludzie plotkują i obmawiają? Budowanie własnej pozycji. Rozprzestrzenianie plotek to sposób na podniesienie własnej wartości w oczach innych. Fałszywi ludzie często czują się niepewnie i potrzebują poczucia kontroli. Manipulacja. Plotki i obmowy to narzędzia manipulacji. Poprzez sianie dezinformacji i budowanie negatywnego wizerunku innych, fałszywi ludzie mogą wpływać na ich decyzje i działania. Brak empatii. Fałszywi ludzie nie potrafią wczuć się w sytuację innych i nie zdają sobie sprawy z krzywdy, jaką wyrządzają. Brak empatii pozwala im na bezkarne rozprzestrzenianie plotek i obmawianie. Chęć zemsty. Czasami plotki i obmowy są narzędziem zemsty. Fałszywi ludzie, którzy czują się urażeni lub skrzywdzeni, mogą próbować zniszczyć reputację swoich wrogów. Jak reagować na plotki i obmowy? Po prostu ignoruj je, a najlepszym sposobem na radzenie sobie z plotkami i obmowami jest ich niesłyszenie. Nie daj się wciągnąć w toksyczną grę i nie reaguj na prowokacje. Jeśli plotki i obmowy cię ranią, możesz skonfrontować się z osobą, która je rozprzestrzenia. Wyjaśnij, że nie akceptujesz takiego zachowania i poproś o zaprzestanie. Jeśli osoba, która plotkuje i obmawia, jest toksyczna, odetnij się od niej. Nie pozwól, aby negatywne relacje zatruwały twoje życie. Po czwarte, chęć rywalizacji. Ciemna strona ambicji. Rywalizacja jest naturalnym elementem ludzkiej natury. Może być motorem napędowym rozwoju, innowacji i osiągnięć. Jednak, gdy rywalizacja przeradza się w zazdrość, staje się destrukcyjna. Zazdrość prowadzi do pragnienia bycia lepszym od innych za wszelką cenę, nawet kosztem uczciwości i szacunku.
Jak chęć rywalizacji prowadzi do umniejszania sukcesów? Sukces konkurenta jest postrzegany jako zagrożenie dla własnej pozycji. Zazdrośnik czuje, że musi osłabić pozycję konkurenta, aby samemu zyskać przewagę. Zazdrość napędza pragnienie dominacji i bycia najlepszym. Umniejszanie sukcesów innych to sposób na zniwelowanie konkurencji i umocnienie własnej pozycji. Osoby zazdrosne często mają niskie poczucie własnej wartości. Umniejszanie sukcesów innych to sposób na podniesienie własnej samooceny i zniwelowanie poczucia niższości. W skrajnych przypadkach zazdrość może prowadzić do manipulacji i oszustwa. Zazdrośnik może rozprzestrzeniać plotki, sabotować działania konkurenta lub przypisywać sobie jego osiągnięcia. Konsekwencje destrukcyjnej rywalizacji, zazdrość i umniejszanie sukcesów niszczą relacje międzyludzkie. Tworzą atmosferę nieufności, wrogości i konfliktu. Umniejszanie sukcesów innych demotywuje i zniechęca do dalszych działań. Tworzy atmosferę, w której sukces jest postrzegany jako zagrożenie, a nie jako osiągnięcie. Po piąte, skup się na własnych osiągnięciach, bo to klucz do zachowania wewnętrznej równowagi i poczucia satysfakcji, zwłaszcza w obliczu zazdrości i negatywnych komentarzy ze strony innych. Oto, co to oznacza w praktyce. Pierwsze. Wyznacz własne cele. Zamiast porównywać się z innymi, skup się na wyznaczaniu własnych, realistycznych celów. Określ, co chcesz osiągnąć, jakie są twoje priorytety i co sprawia ci satysfakcję. Pamiętaj, że sukces to indywidualna podróż, a nie wyścig z innymi. Dwa. Celebruj swoje sukcesy. Doceniaj każdy, nawet najmniejszy sukces. Nie bagatelizuj swoich osiągnięć, nawet jeśli innym wydają się mało znaczące. Ciesz się z własnych postępów i nagradzaj się za wysiłek. Trzeci. Ucz się na własnych błędach. Traktuj błędy jako okazję do nauki i rozwoju. Nie pozwól, aby porażki cię zniechęciły. Wyciągaj wnioski z własnych doświadczeń i wykorzystuj je do dalszego rozwoju. Czwarty. Otaczaj się pozytywnymi ludźmi. Spędzaj czas z osobami, które cię wspierają i motywują do działania. Unikaj toksycznych relacji, które cię demotywują i zniechęcają. Otaczaj się ludźmi, którzy cieszą się z twoich sukcesów i wierzą w twój potencjał. Doceniaj to, co masz i bądź wdzięczny za swoje osiągnięcia.
Praktykuj wdzięczność, a zobaczysz, jak twoje samopoczucie się poprawi. Wdzięczność pomaga skupić się na pozytywnych aspektach życia. Skupienie się na własnych osiągnięciach to inwestycja w siebie. To droga do budowania pewności siebie, poczucia własnej wartości i wewnętrznej harmonii. Pamiętaj, że zazdrość i fałsz często ukrywają się pod maską pochlebstw i fałszywej sympatii. Dlatego tak ważne jest, aby nie ulegać powierzchownym wrażeniom i analizować zachowanie innych w kontekście ich długoterminowych działań. Zwracaj uwagę na niespójności, sprzeczności i ukryte motywy. Prawdziwa siła tkwi w twojej zdolności do zachowania wewnętrznej równowagi i skupienia się na własnym rozwoju, niezależnie od tego, co mówią lub robią inni. Nie pozwól, aby zazdrość i fałsz innych ludzi wpłynęły na twoje poczucie własnej wartości. Pamiętaj, że twoja wartość nie zależy od opinii innych, ale od twoich własnych czynów i charakteru. Dzięki stoickiemu podejściu możesz nauczyć się odróżniać prawdziwe intencje od fałszywych, co pozwoli ci budować zdrowsze i bardziej autentyczne relacje. Bądź czujny, ale nie paranoiczny. Ufaj swojej intuicji, ale nie wyciągaj pochopnych wniosków. Pamiętaj, że prawdziwa mądrość polega na umiejętności rozpoznawania prawdy i życia w zgodzie z własnymi wartościami.